O, kurde, Guiding Light Dungeon Master.
Na zewnątrz. Drzwi się za mną otworzyły i muszę sobie tu przyciszyć, bo pada walony śnieg. Mógłby spaść tutaj.
Ej, będę miał bekę, jak się okaże, że ta gra, nie wiem, będzie na jakąś godzinę i podzielę to po prostu na 4 odcinki po 15 minut.
<laughs> Sveki. O dobra, teraz mi lepiej wszystko słyszy. Czy ja tu mam jakiś zagrożenie?
Ej, ale szczerze myślałem, że ta gierka będzie nudniejsza.
Też. A ona jest całkiem ciekawa.
Dobra.
Okej, mam jakby taki...
Taki? To znaczy jaki?
Taki. Mam tu szachy ogólnie i...
Dobra, to teraz jest tego typu sprawa, że World's Greatest Chess Moves mam totalnie nieklikiwalne. Obstawiam, że powinienem mieć chyba klikiwalne.
<laughs>
Bo jakby to sytuacja wygląda tak, że to jest kaseta, znaczy kaseta, no powiedzmy, że kaseta, taśma, o, taka typowa ze starego kina, kojarzysz, nie? Taka okrągła.
A, tak, no wiem.
I na tym piętrze, co ci mówiłem, mam kineskop do tego.
Mhm.
Kineskop? To się chyba kineskop nazywa. No to w każdym razie tą kamerę, co powinna to teoretycznie odtworzyć.
Czy... Aha.
I mam też białe jakby miejsce, na które powinno to rzucać.
Aha.
I czysto teoretycznie powinienem móc tutaj włożyć tą taśmę.
Ja ogólnie zamarzam. <laughs>
O! O shit. Możliwe, że zdechniesz.
Dobrze, że jest checkpoint.
<laughs> Tak, i mam wrażenie, że tutaj powinienem sobie włączyć ten film, żeby ci mówić, jakie ruchy szachowe masz robić.
Ogólnie mam tu jakiś generator. Jak go włączyłam, to muszę klikać chyba F w zielonych miejscach i chyba coś odpaliłam. Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
Coś się robi u ciebie?
U mnie nie, ja jestem jakby tylko twoją taką bazą wiedzy, że tak powiem. Odpowiedziami na zagadki jestem tylko.
A. Bo jakiś...
Bo mam jeszcze jedne drzwi, które są zamknięte, ale obstawiam, że one, nie wiem, one będą pewnie do jakiegoś wyjścia, jak się stąd wydostaniemy wreszcie. Ogólnie uwielbiam wczytywanie tekstów w tej grze.
Bo odpaliłam właśnie jakiś generator z trzema zielonymi lampkami. I ma dwie jakby takie, nie wiem, zegary, ale to nie są zegary, takie jakby, nie wiem, mierzniki. Jak mierzą ci ciśnienie, to to właśnie takie osie. I jedna pokazuje na 12, nie wiem, plus, no tak lekko po 12, ale to nie jest jeszcze pierwsza. A druga pokazuje na drugą.
Czemu? Coś tu mogłem kliknąć przed chwilą, widziałem. I nie wiem, co mogłem kliknąć. Ja to chyba po prostu jakieś, nie wiem. A, dobra, bo ja mogę na te wszystkie rzeczy w ogóle z daleka w miarę klikać.
Czekaj, mogę w to
Byczunia.
O, ja z szachami nie mogę nic zrobić. <gasps> Mogę się ruszać białymi szachami.
No, tak myślałem. Ty pewnie musisz zrobić mata w tym miejscu. I pewnie ja mam ci powiedzieć...
O, masz, masz.
Jestem ciekawy, bo bardzo możliwe, że to jest po prostu... Że to zagranie to będzie tak zwany szewski mat. Ja szewskiego mata znam na pamięć.
Czyli?
Ty już ruszyłaś jakimś pionkiem, czy nie?
Tak. <laughs>
Well, fuck.
Ja bym ogólnie byłbym za tym
Piątym pionkiem.
piątym?
Tak.
Czyli tym, który stoi przed królem?
Piątym od lewej o dwa pole. To, tak.
No to zrobiłaś właśnie początek Szewskiego. Gdzie się ruszył przeciwnik?
O, nice. Nigdzie.
Nigdzie?
Nigdzie. Mogę nimi ruszać, przeciwnikiem mogę ruszać.
To zrób dokładnie ten sam ruch, żeby stał naprzeciwko twojego białego pionka.
A, żeby pionek był naprzeciwko pionka, tak?
Tak.
Cyk, dobra.
Teraz twoją królową
Mogę ruszać swoimi. Aha.
musisz zagrać po skosie w prawy skos do samego końca.
Dobra. Cofnął się pionek. Pionki się wszystko cofnęło.
Czyli tu nie chodzi o Szewskiego. Czyli muszę tą... Wiesz co, ja bym był za wyjściem do menu, tym bardziej, że mamy checkpoint. I po prostu zresetowaniem mapy, żeby może ta taśma działała.
Dobry pomysł, bo już mam tak zmrożony ekran, że nic nie widzę prawie.
Dobra, to czekaj. Leave game. Are you sure you want to leave your partner to die? Oczywiście, że tak.
Też tak zrobić?
No, leave, leave, ja szybko schostuję gierkę kolejną. Create room.
Dobra.
Ciupaga. Password. Olcia. Nie pytajcie, widzowie, o co chodzi.
Ech.
<laughs> Dobra, i teraz...
Dobra.
Resume at chess. Mam takie miejsce. Czekaj, ty jesteś Explorer, nie?
I? Tak.
Ready. Dobra, 10 sekund. I może teraz będę mógł ten film sobie włączyć.
A no. Tam odpalę znowu ten generator może, nie wiem. <laughs>
Może on daje prąd do tego mojego kineskopu czy coś?
A może?
Dobra, mogę podnieść tą pieprzoną taśmę.
Dobra, odpalę ten głupi generator.
O, i teraz włożyłem tą taśmę na miejsce. I nie mogę zrobić z tym nic więcej. O, chociaż? A, tu jest guzik, dobra. Już jesteś przy tych szachach?
Tak.
A, trzeba teraz chyba nakręcić. O, włączam, dobra.
Coś mi się też nakręciło.
4, 3.
O.
O, dobra. Tak. Tak. Zaczynamy tak samo ogólnie.
Aha, zrobić takie znowu, tak?
A, to będzie Szewski, tylko w drugą stronę.
Czy co?
Dobra.
Czyli przed królem piona o dwa, tak?
O nie. Tak.
Tytuł. Z czarnymi tak samo robić.
Dajesz tak. Piona. Tego twojego grasz tak, jak grałaś.
Mhm, białego.
Czarnego grasz tak, jak grałaś.
Dobra.
I teraz będzie w drugą stronę, bo teraz ruszysz swoim gońcem, czyli figurą po prawej od króla.
Który to był goniec? A, dobra, to. Aha.
Po skosie w lewo, czyli jedynie jak możesz, o raz, dwa, trzy pola chyba, czekaj. O trzy pola, żeby stał na czwartym rzędzie równo z pionkiem twoim.
Trzy, raz, dwa, trzy. Dobra, tu, dobra.
Teraz jest ruch czarnych, tak?
Tak.
To grasz koniem wroga. Dobrze mówię? Czekaj, teraz koń?
Aha.
Czy... Nie, teraz pionek będzie.
Tak. Pionek.
Pionek już ci mówię, który. Drugi od lewej pionek.
Drugi od lewej.
Czyli ten stojący przed koniem.
Tak.
I teraz ci powiem chyba o jedną kratkę, jak się nie mylę.
Nie. Wróciło wszystko.
Jak nie?
No, nie wiem czemu nie, ale wróciło wszystko, ale dobra, wiem, które co mniej więcej stało.
Bo tego gońca przesunęłaś, tak?
Tak. Przesunąłem gońca i jest okej, ale jak ruszyłam właśnie wtedy ten pionek naprzeciwko konia o jeden, to się cofnęło wszystko.
Czemu? No tak tu jest pokazane, że tak to trzeba zagrać.
A może o dwa?
Nie, o jeden jest, czekaj. No jeszcze zaraz spojrzę.
Dobra.
Bo o dwa to będzie już na biciu. Grasz tego gońca, no i grasz ten pionek o jeden.
Nie będzie na biciu.
Jak zagrasz o dwa, będzie na biciu.
W sensie nic go nie zbije.
Ale goniec będzie na biciu. Ten, którym przed chwilą zagrałaś po skosie.
A, bo to z prawej strony jest, tak? Drugi od prawej.
Aha, bo ty patrzysz z perspektywy czarnych.
Tak.
To drugi od prawej.
Dobra. To czekaj, cyk. Cyk. Pana zapraszamy tutaj. Pana tutaj, dobra.
Teraz królową o dwa...
Białych.
Tak, królową białych o dwa po skosie w prawo.
Raz, dwa, dobra.
I teraz będzie ten koń od tego piona, którego przed chwilą przesunęłaś.
Aha.
On idzie swój ruch jakby w stronę środka. Wiesz, jak się koń rusza w szachach?
Do lewej jakby. Aha, tak L. Do lewej.
Takie L, no, do lewej, no.
Dobra, białe.
I teraz z białymi, królową bijesz pionka naprzeciwko.
Królowa, aha. Czy to jest królowa? Proszę się przedstawić. Tak, to jest królowa. Bić pionka. Okej.
No i wygrałaś. To jest właśnie szewski mat.
Dobra, mam trzy. O, złeki. Trzy. O, widzę bramę. Biegnę do niej, zimno pić. <laughs>
I tak chyba checkpoint już był.
Dobra, wlazłam. O, jest.
O, teraz jest dopiero checkpoint.
O, nice.
Co teraz? O.
Znowu mam naszą ukochaną różę kierunków, ale teraz na jej środku jest taki ten, jak te villagery, te uczone mają ten taki swój, ten na książki stolik. I na tym jest faktycznie książka.
Masz na myśli lectern?
O, właśnie, elektrona mam. I na nim jest książka, tak.
Jest książka. I ta książka mówi ci co?
Jest kot, jest
Poczekaj. Kot, no.
kot z tymi rękami do góry.
Ale do góry czy tak w bok?
Do góry ma ręce.
Do góry, dobra, czekaj, szukam takiej książki.
Mhm.
No, mam taką.
Potem jest as z takim Tetrisem na głowie.
Tetris, taki litera T jakby.
Taka obrócona w lewo.
Czekaj, szukam.
Jakby ktoś powiesił A i dodał taką rączkę z prawej do tego szczurka.
Czekaj, bo kot jakby z takim okrągłym ciałem.
Tak.
Czyli tak, górka z głową kota i rękami po boku.
Tak.
Potem jakby ręka trzymająca klucz, coś w tym stylu.
O, no w sumie tak też można to spojrzeć, no.
Potem takie bramka jakby piłkarska, po środku pionowa kreska, na dole z takim zawinięciem i u góry kółko.
Znaczy to na środku to u mnie jest taka elipsa, która ma od siebie
Haczyk wędkarski taki jakby.
tak, taki haczyk i ma rączki takie.
I na tym jest no w prawo i w dół.
W prawo i w lewo.
W sensie w prawo i w lewo i od tego idzie w dół.
W sensie rączki w prawo. O tak.
No dobra, potem jest hop z marakasami w rękach.
No. No, taki wider.
I potem taki robot na łódce.
No, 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 to tak.
Dobra, to jest ta książka. I teraz tak. Mam tutaj napisane coś takiego. Najpierw posłuchaj całego, bo są czasami skoki, że masz kolejny ruch jakby po tym, który... Że kolejny ruch jest po tym, który będzie po tym ruchu.
Aha, bo tu mam takie płytki naciskowe.
<laughs> Jest tak. Jest starting in the far west corner, one moves north thrice, take one step south, but not before taking two steps east, continue towards the eastern wall, then head toward the end of it all.
O Jezu.
Więc starting... Czekaj, czy tu jest jakiś skok? A, tu będzie tylko skok. Dobra, to najpierw idziesz na far west corner.
West, far west, czyli ten. Najbliższy jaki mam jest obok. Nie, tu są kolce.
W sensie zdechłaś, czy co?
Tak, ale mi od razu jakby nie mam nic.
Bo możliwe, że far west corner tej róży? Coś takiego? Możesz takie coś? Bo ty na tej róży jakby stoisz, nie?
Tak, no stoję powiedzmy na tym lekcernie jakby.
Starting at the far west corner. Ta róża ma jakiś kwadrat? Tworzy jakiś kwadrat?
Nie, ona jest jakby w takim okręgu.
Far west corner.
Może Far West Corner tego pokoju.
No, a możesz tam się dostać?
Nie, jest skrzynka. <laughs> Nie mogę na nią wejść.
A ile na ile mają te płytki naciskowe jakby? Ja sobie wezmę kartkę i to szybko rozrysuję.
O Jezu, raz, dwa, trzy, 5 na 5.
5 na 5, z czego na środku jest jakby jedna kratka tej róży, tak?
Nie, róża jest wcześniej. Mam jakby, jak wchodzę do pokoju, to jest róża, potem mam znowu jakby podłogę i potem mam lekkie, takie trzy płaskie schodki do przodu i na tym jest właśnie taka, no taka jakby szachownica, tylko że właśnie jest 25 przycisków.
I się zaczynają płytki. 5 na 5. 5 na 5.
Tak.
A róża dziwi w którą stronę wskazuje wschód?
W prawo.
Dobra, jako kółko, czyli normalnie jest.
Tak.
News, bo ja zawsze tak zapisuję i teraz czekaj, tu jest raz, pięć.
Północ jest do przodu.
Sobie szybko to narysuję na kartce.
Środek są C.
I 5 na 5 mówisz, to jest, tak?
Tak. Próbuję ogarnąć, gdzie mogę najpierw podejść.
Starting from the far west corner. Czyli tak, teoretycznie far west corner. No tak! Far west corner, ty jesteś w far west corner. Teoretycznie.
No tak, tutaj tak, no. Bo mi się, <laughs> o Boże, mi się powaliło West i East.
Czekaj, ale ty masz wejście na środku, czy z prawej strony jakby?
Bo wejście na to jest na środek. Z lewej strony, dobrze było. Mi się powaliły kierunki. East i West mi się powaliły.
Czyli jesteś teraz w rogu na... Nie, gdzie ty jesteś teraz?
Lewy dolny.
Lewy dolny całej tej szachownicy, tak?
Tak.
To idziesz trzy razy do przodu.
Raz, dwa, trzy, tak?
Czyli jesteś tu.
Tak, jestem przedostatni.
Teraz not before two steps east, czyli dwa w prawo. Czekaj, jesteś przedostatnie? A tak, to się zgadza, no.
Tak, jestem na środku.
Na środku, na drugim od góry.
Tak.
Czyli na środku krzyża. Dobra. Teraz one step south, czyli jeden do tyłu.
Cyk.
Do końca na prawo.
Aha.
I prosto do końca. Do wyjścia.
Aha. O. Dobra. Otwarł. Bo...
Otwarłaś mi drzwi.
O, mi też.